Na razie w kamerę. Dzień dobry, Anna Wiejak, Instytut Myśli Schumana, Schuman Optics Magazine. Dzisiaj na forum ekonomicznym w Karpaczu wywiązała się bardzo burzliwa dyskusja. Burzliwa dyskusja, która niestety była pozbawiona realnych argumentów momentami. Pan profesor Zbigniew Krysiak, ekonomista, starał się nie tylko temperować nastroje, ale również wysuwać racjonalne argumenty. Ale chciałabym, żebyśmy sobie odpowiedzieli na kilka kwestii, które tam padły, a które uważam, że należy sprostować. Mianowicie zaczęlibyśmy od kwestii posiadania przez Polskę węgla. Padł tam zarzut, że Polska nie posiada węgla, tylko i że dopłaca do jego wydobycia na dodatek. Tylko problem jest w tym, że to nie jest tak, że Polska nie ma węgla, bo Polska ma ten węgiel. Tylko ze względu na politykę Komisji Europejskiej nie było inwestycji w szyby. Nowe szyby po prostu kopalniane i dlatego te pozostałe, które są, są rzeczywiście na wyczerpaniu. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to są opłaty unijne nałożone na węgiel, co też nie zostało jakoś wyartykułowane podczas tego panelu, a uważam, że powinno, bo to nie są małe opłaty i gro z tych dopłat, które musimy dawać do węgla, no to jest właśnie na pokrycie tych opłat. I proszę mi powiedzieć, jak z Pana perspektywy jako ekonomisty wygląda odchodzenie od węgla, dlatego że no, nie wydaje się, żebyśmy w tej chwili byli w stanie w ogóle to zrobić.
Więc w ogóle panel dotyczył tego, jaki model transformacji energetycznej, czyli przede wszystkim chodzi o to, żeby produkować energię, ilość energii dostosowanej do potrzeb, żeby nie redukować rozwoju gospodarczego, żeby nie redukować kapitałów, zysków i zamożności właśnie obywateli. I żeby w związku z tym promować różne technologie na zasadzie wolności gospodarczej, które będą dawały właśnie w efekcie końcowym jak najniższy koszt produkcji energii, czyli jak najniższe ceny. I tutaj niektórzy paneliści być może skupiali się na takim myśleniu, że żeby wyeliminować jedno źródło na rzecz drugiego. W efekcie końcowym wydaje się, że była konkluzja, że tak, że dywersyfikować, tylko niestety brak moim zdaniem do końca wiedzy o twardych danych dotyczących ekonomiki poszczególnych technologii powoduje, że w przestrzeni medialnej, często wśród polityków, Robi się wrażenie, że ponieważ energia z fotowoltaiki to jest energia ze słońca, to ona nic nie kosztuje. I to jest błędne, ponieważ każde technologie, że tak powiem, wymagają określonych nakładów, generują określone koszty. I w związku z tym chodzi o to, żeby nie tworzyć uniformu. I teraz jeśli chodzi o węgiel czy gaz, wszędzie w świecie podchodzi się do tego tak, żeby te zasoby wykorzystywać. Czyli faktem jest, że ten uniform, który tworzy Unia Europejska, czyli na siłę zamykanie wszystkich źródeł oprócz fotowoltaiki i wiatraków, to jest takie, można powiedzieć, trochę działanie nieprofesjonalne, nieekonomiczne i ograniczające wolność gospodarczą, zamykającą czy blokującą innowacyjność i postęp technologiczny. Powoduje, że właśnie nasze w przeszłości kopalnie były zamykane w pośpiechu, w taki, powiedziałbym, trochę ideologicznych hasłach, że właśnie węgiel to jest zło. I teraz tak na marginesie chciałbym zaznaczyć, że proszę Państwa, kiedy stoimy na właściwie granicy, być może niedługo ataku Rosji na Polskę, to węgiel jest czarnym złotem. Pamiętajmy, że system bezpieczeństwa, zabezpieczenia w energię trzeba rozpatrywać z perspektywy nie myślenia o tym, że będzie wieczny stan pokoju, tylko stan wojny, a wtedy nie otrzymamy węgla z zagranicy, nie przywieziemy z Rosji, z Ukrainy, nie przywieziemy z Ameryki Południowej, niezależnie, bo nie wiadomo, jak ten proces eskalacji działań wojennych może się odbywać i wtedy to mamy na miejscu. Czyli to trzeba popatrzeć na to właśnie z takiej perspektywy, również tak jak zasoby żywności. Teraz mówimy właśnie o tym Mercosurze, że Unia znowu prowadzi pewną grę ideologiczną, żeby sprzedawać niemieckie samochody do Ameryki Południowej, czyli takie patrzenie egoistyczne na biznes. No i teraz wyobraźmy sobie, że jeśli Mercosur wyeliminuje produkcję żywności w Polsce czy w Europie, no Polska jest głównym dostawcą, prawda, żywności, no to w sytuacji wojny my nie dostaniemy tam z zagranicy. Poza tym dostawy mogą być blokowane i wtedy bez żywności to wojsko też nie będzie działać, nawet jeśli będzie miało wspaniałe, wspaniałe wyposażenie. Czyli tak samo to się odnosi właśnie do węgla. I dzisiaj W tym procesie dywersyfikacji technologii, czyli ich poddawaniu ich, można powiedzieć, takiemu rynkowemu rozwojowi, będzie wygrywała ta, która ekonomicznie rzeczywiście będzie efektywniejsza. Więc nie można zamykać kopalni, nie można zamykać elektrowni węglowych, nie mając zastępstwa. I dzisiaj właśnie ja na tym panelu pokazałem, powołując się na profesora Bartnika, inżyniera, profesora, który pokazuje, zresztą działającego w obszarze konstrukcji różnych rodzajów elektrowni, znakomitego specjalistę. Wielu mamy takich specjalistów w Polsce, że jest prosty sposób, nie usuwając infrastruktury elektrowni gazowych czy węglowych, zastępowanie ich stopniowo małymi reaktorami. Czyli tu jest właśnie propozycja, którą właśnie przedstawiłem, która de facto nie jest wyłącznie moją propozycją, ale racjonalną, prawda? I dzisiaj też trzeba wiedzieć, o czym różne osoby, które no trochę <laughs> są bardzo młode w tej branży, no posługują się sloganami tak zwanych ideologicznych polityków czy liderów Unii, tak jak pani Ursula von der Leyen, nie zadając sobie racjonalnych pytań, nie sięgając po dane. Czy w przypadku wielu elektrowni gazowych i węglowych mamy taką sytuację, że ta emisja CO2 została zredukowana do bardzo niskiego poziomu i nadal postęp technologiczny prowadzi do tego, że można tą redukcję dokonywać i często można robić to w ten sposób, może być nawet tańsze. Są takie nawet opracowania, z tego co pamiętam, niemieckie, które pokazują, że właśnie stosowanie pewnych rozwiązań w redukcji emisji CO2 w elektrowniach węglowych jest tańsze niż na przykład na dzisiaj, w tym momencie, niż budowanie w to miejsce wiatraków czy fotowoltaiki.
Tym bardziej, że dane, i to twarde dane pochodzące z Niemiec, mówią, że wiatraki są nieopłacalne, energetyka wiatrowa nie jest opłacalna. Zresztą Niemcy zamknęli teraz swój słynny projekt potężnej farmy wiatrowej, tylko dlatego, że straciła ona dopłaty państwa i już w tym momencie nikomu się nie opłacało tego utrzymywać. Podczas kiedy tutaj, podczas tego panelu usiłowano wmówić nam, że bez tej energetyki wiatrowej, no to my nie będziemy mieć prądu. No to się w ogóle nie trzyma faktów, to co wygłosili paneliści.
To znaczy nie wszyscy, prawda, tylko były takie właśnie głosy, które Jakby widziały, widzą tą perspektywę, że tylko fotowoltaika i wiatraki, bo inaczej zginiemy. I to jest, jakby świadczy o tym, że zresztą jedna z osób w panelu poruszyła brak wiedzy, brak czerpania po wiedzę naukową, ale nie w sensie teoretycznym naukową, tylko właśnie tą inżynierską, techniczną, prawda? I to jest prawda. No i wydaje się, że też głosy w tym panelu, niektórych przynajmniej, właśnie wychodziły z tego punktu może ograniczonej wiedzy, tak? I faktem jest to, co pani redaktor powiedziała, że w Niemczech wiele farm jest likwidowanych, ponieważ one, kiedy były dotowane, były opłacalne. Teraz nie. To nie znaczy, że one nie mogą się rozwijać, prawda, że po prostu trzeba, że tak powiem, położyć tamę, czy ograniczyć właśnie ten rozwój. Tylko tak jak powiedziałem, trzeba tworzyć, pozwolić wszystkim wchodzić w ten proces innowacji, budowania technologii i wtedy ten układ konkurencyjny będzie właściwy. Tak mówiąc o tym, trzeba powiedzieć, że na przykład takim biczem, takim penalizującym instrumentem jest ETS, bo jak nazwać, czyli podatek za emisję CO2, czyli on po prostu penalizuje tych, którzy stosują czy wytwarzają energię przy pomocy dzisiaj na przykład węgla czy gazu, tak? To jest instrument penalizujący.
Nie przekładający się zupełnie na zmiany klimatyczne, to sobie powiedzmy wprost.
Dokładnie. Kolejnym przygotowanym instrumentem penalizującym to jest ETS-2 i on ma zamiar penalizować już wszystkich. Czyli z jednej strony te instrumenty niszczą wolność gospodarczą, niszczą innowacje, ale z drugiej strony również ograniczają wolność ludzi, bo ETS-2 będzie właściwie obowiązywał, obciążał wszystkich tym podatkiem za emisję CO2 bez wyjątku. Nie tylko określone przedsiębiorstwa, ale obywatele, gospodarstwa domowe, transport, to każdy podmiot, każda ruszająca się żywa istota ludzka, prawda, trzeba tu podkreślić, to będzie ograniczenie wolności, bo jeśli ktoś z jakichś powodów, prawda, chce stosować, wykorzystywać energię z takiego czy innego źródła, to nie można mu, prawda, zabronić. I w związku z tym taki podatek, na przykład można sobie wyobrazić, że w którymś momencie ktoś wpadnie na pomysł, prawda, że pani redaktor, prawda, lubi na przykład ptasie mleczko, prawda, i ktoś dojdzie do wniosku, że trzeba odchudzać, prawda, ludzi albo że mają za dużo cukru i nakładać na to podatek. No, są takie pomysły i one świadczą o tym, że po prostu Przeczy się prawom ekonomicznym, przeczy się również, można powiedzieć, umiejętności oceny wyboru i decyzji przez obywateli.
Ale są takie pomysły. <laughs>
I to się dzieje na tle takiego powoływania się przez Unię Europejską na demokrację, prawda? No właśnie mamy, to są przykłady, które pokazują, że nie mamy do czynienia z demokratycznym procesem rozwoju transformacji energetycznej, tej właśnie technologii. Ja w pewnym opracowaniu, takiej analizie pokazałem modele w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych każdy stan, i to nie na zasadzie przymusu, może wybrać sobie jakiś system, jakiś model. I jak analizowałem też, tam są też w niektórych stanach takie, powiedzmy, rozwiązania, które mają, które nie nazwałbym ETS-ami, prawda, czyli podatkiem za emisję CO2, tylko ich rola ma rolę stymulującą właśnie w takim kierunku, żeby redukować ubóstwo energetyczne, żeby zwiększać zyski, zwiększać PKB, czyli w każdym działaniu chodzi o to, żeby koszt-efekt, czyli żeby koszty nie przewyższały efektów, czyli korzyści. I dlatego podawany przykład przeze mnie Stanów Zjednoczonych ma tą zaletę, że w tym samym okresie zredukowano tam tyle emisji CO2, co w Europie, a PKB wzrosło znacznie szybciej, no prawie dwukrotnie szybciej niż w Unii Europejskiej. No i chodzi tu o to, żeby sięgać po ten rozsądek. Zresztą jak pani redaktor tutaj odniosła się do myślenia Niemców, no to widzimy, że jakiś rodzaj może rozsądku polega na tym, że Niemcy sięgają po węgiel, tak? Bo jeśli jest jakiś zasób i niekorzystanie z tego zasobu, w dodatku, że to ma sens, prawda, no jest jakimś takim głupim, oportunistycznym wtedy podejściem, ale też ostatnio w niemieckich opracowaniach, ekspertyzach, prawda, inżynierskich pojawia się coraz więcej właśnie takich wniosków czy też analiz, które pokazują, że rzeczywiście to, o czym mówiłem dzisiaj na panelu, że z ekonomicznego punktu widzenia dzisiaj, w takim momencie, w jakim funkcjonujemy, że elektrownie węglowe, gazowe, atomowe są kilkadziesiąt razy bardziej efektywne ekonomicznie niż właśnie inne. I gdybyśmy dawali właśnie innowatorom, przedsiębiorstwom możliwość wyboru, a nie zmuszali ich i gospodarstwom, czyli konsumentom energii, to nikt nie będzie podejmował, pani redaktor, jeśli pani zaproponuje, prawda, źródło energii, za które pani musi płacić, bo efektywność oznacza, że mniejsza efektywność oznacza, że to jest dla pani większy koszt, prawda? No to przecież pani nie wybierze tego bardziej kosztownego.
I na tym polega ten błąd kształtowania tego modelu transformacji, który jakby zaprzecza pewnym prawom ekonomicznym, bo to myślenie ideologiczne, mówiąc kolokwialnie, pompowane przez media, różne, że tak powiem, takie i ośrodki ideologiczne. Tutaj trzeba powiedzieć jasno, pani redaktor, że jeśli mamy do czynienia z Unią Europejską, ona dąży do superpaństwa, tak? I teraz budżet Unii Europejskiej jest bankrutem. I Unia Europejska sobie wymyśliła, żeby zabezpieczyć się przed bankructwem kompletnym, bo jeśli zbankrutuje finansowo, to po prostu przestanie karmić tą rzeszę urzędników, te instytucje, które tam są i w zasadzie wiele z nich jest niepotrzebnych, prawda? To co sobie wymyślili? No to w takim razie po pierwsze wprowadzono ten ETS, jeszcze póki co on trafia do budżetów państw, ale za chwilę chcą to przejąć tam. No to będą mieli dochody. ETS 2 również chcą tam przejąć, prawda? Czyli to nie jest działanie, czyli to jest takie działanie centralistyczne, które z drugiej strony niszczy, że tak powiem, tą tkankę funkcjonujących przedsiębiorstw, których myślenie ma charakter właśnie innowacyjny, technologiczny i ekonomiczny. No jeśli się takimi działaniami przez taki podatek janosikowy w pewnym sensie nakłada, no to się niszczy właśnie te elementy konkurencyjności i innowacji. I dowodem na to są proste rzeczy. 30% firm niemieckich planuje wyjście, wielu z nich już wyszło albo wychodzi, kolejnych 30% wyjście poza teren Unii Europejskiej właśnie z tego powodu, o jakim mówimy, czyli błędnym modelu transformacji, wysokich kosztach energii. Mało tego, w Niemczech pojawia się poważny deficyt energii, więc, czyli produkcji energii. I jeśli biznes na przykład jakikolwiek planuje rozwój, zwykle to się planuje na 5-10 lat do przodu i oni widzą, że będą mieli deficyt energii, bo jeszcze jeśli energia jest droższa i jest przewidywalny wzrost ceny, tak to w biznesplanie można to oszacować, czy będzie opłacalność. Natomiast najgorsza jest sytuacja, kiedy będziemy mieli nieprzewidywalne przy deficycie energii dostawy, brak ciągłości dostaw prądu czy innych rodzajów energii. Wtedy nie wiemy, jak na długo biznes. Każdy biznes, który się zatrzyma nawet na tydzień, czy nawet na kilka dni, to są straty niepowetowane.
Mieliśmy przykład Hiszpanii, gdzie po przejściu na tak zwaną zieloną energetykę nastąpił totalny blackout i po prostu wszystko stanęło, tak?
Nie było nic, jeśli chodzi o energię. Był poważny problem, miliardowe straty. Niestety OZE nie są stabilnymi źródłami energii i w miksie energetycznym zdecydowanie powinny stanowić po prostu zaledwie mniejszą część. Może 1/3 to będzie w porządku, ale reszta to rzeczywiście powinny być czy elektrownie węglowe, czy gazowe, czy wspomniane przez pana profesora SMR-y. Zresztą pan profesor w tej chwili, z tego co wiem, pracuje w grupie, która ma za zadanie stworzyć strategię i modele funkcjonowania SMR-ów w Polsce.
W Polsce i w Europie, prawda, też. No i właśnie, to jest dobry przykład. Jeszcze kilka lat temu to w krajach, w których właśnie ta ideologia nastawiona tylko na uniform wiatrakowo-fotowoltaiczny była bardzo, że tak powiem, tam podekscytowane środowiska. Dzisiaj te kraje to można wymieniać po kolei. Dania, Holandia, Włosi, Hiszpania, prawda, Rumunia, no właściwie prawie wszystkie kraje. Jedynym cały czas oportunistą są Niemcy, ale Niemcy na tym właśnie przegrają. Wszyscy prą w tym kierunku, żeby jak najszybciej budować te SMR-y, bo to jest to stabilne źródło. Pojawia się współpraca, synergia, bo ten projekt idzie w tym kierunku, żeby różne zasoby intelektualne, inżynierskie były dzielone, żeby się tym dzielić, żeby nie było tak, że każdy pracuje nad swoim rozwiązaniem, prawda, i to będzie wtedy trwało długo. Więc tu pojawił się właśnie ten rozsądek w tym myśleniu. To nie zaskakuje, bo po prostu ludzie widzą i biznes, zawsze przedsiębiorcy, w tym przedsięwzięciu jest ponad 300 różnych podmiotów gospodarczych, też kilkanaście uczelni technicznych, ekonomicznych, prawda? I biznes zawsze kieruje się rozsądkiem. Dlaczego właśnie skierowano się do tej inicjatywy? Bo oni po prostu widzą, dotykają bezpośrednio skutków tego złego modelu. Oczywiście obywatele też, tylko że obywatele są jakby, może mają mniejszą siłę oddziaływania, są determinowani zarówno przez funkcjonujący biznes, jak i władze państwowe. I tutaj ja myślę, że ta inicjatywa bardzo mocno będzie wpływała na korektę działań w Unii Europejskiej, aczkolwiek wielu z nich, to co powiedziałem wcześniej, niestety nie ufa, nie wierzy, już jest zawiedziona, jest przekonana, że ten ideologiczne myślenie Trudno będzie zatrzymać, więc wyjeżdżają poza Unię Europejską i tam chcą prowadzić, właśnie prowadzą biznesy, bo dzisiaj przeniesienie się gdziekolwiek w świecie dla kogoś, kto już funkcjonuje w układzie takiej współpracy międzynarodowej, nie jest właśnie problemem.
Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również państwu i do zobaczenia.